Cześć, jeżeli chcesz kupić swoje pierwsze kryptowaluty, ale nie wiesz, od czego zacząć, bądź jesteś już w tym świecie, a zainteresowała Cię giełda BitGet, to dobrze trafiłeś. Pokażę Ci krok po kroku, jak założyć swoje konto, jak kupić swoje pierwsze kryptowaluty oraz wiele, wiele innych rzeczy. Zapraszam Cię do oglądania. Jest to giełda, która w czwartym kwartale 2024 roku zrobiła największy postęp ze wszystkich giełd kryptowalut. I bardzo dobrze o tym świadczy m.in. ich token giełdowy, który, jak widzisz, z okolic dolara poszedł aż na 8 dolarów. Także jest to naprawdę ośmiokrotny wzrost w zaledwie 2-3 miesiące. O czym to świadczy? Świadczy to przede wszystkim o tym, że giełda się bardzo dobrze rozwija i widać to również po wolumenach, ponieważ dzisiaj są w topce, także zdecydowanie jest to coś, nad czym warto się dzisiaj pochylić. Z takich rzeczy początkujących tak naprawdę to zakładanie konta trwa około 15-20 minut, a resztę pokażę Ci później. Także zaczynamy od wpisania naszego adresu e-mail oraz jakieś silne hasło. Jak widzisz, musi mieć dużą literę oraz specjalny charakter, czyli na przykład wykrzyknik, kropka i jeden numer. Ważne jest, abyś zwrócił uwagę na to, czy masz kod polecający. Bardzo dobrze jest być pod jakimś partnerem, dlatego że dostaniesz po prostu zniżki. Zniżki na transakcje, zniżki na prowizję. Masz to samo, lecz niższym kosztem. Także jak już mamy wszystkie dane wypełnione, dajemy zakładanie konta i wypełniamy krótki rebus od giełdy. Klikamy sobie trzy obrazki, dajemy OK i musimy wysłać sześciocyfrowy kod, który otrzymaliśmy na nasz adres mailowy i zaraz po wpisaniu będziemy mogli przejść do kolejnych kroków. OK, jesteśmy już w środku, także jak widzisz, pojawił nam się pop-up, który pokazuje nam, że konto jest stworzone. Aktualnie możemy niewiele tak naprawdę, dlatego że zacząć musimy od weryfikacji. Także klikamy Verify Now. Dobrze, jesteśmy już na panelu weryfikacyjnym. Jak widzisz, jest to tak naprawdę krótka sprawa. Zazwyczaj się daje albo dowód osobisty, ewentualnie prawo jazdy i to wystarcza, oraz zrobienie selfie. Mniej więcej 15 minut to trwa, jeżeli chodzi o oczekiwanie, ale giełda sobie zastrzega czas, że do godzinki powinno wszystko być zweryfikowane. Także klikamy guzik Verify. Republic of Poland. Dobrze. I jak widzisz, teraz możemy sobie wybrać właśnie wcześniej przeze mnie wspomniane typy dokumentu. Zazwyczaj wszyscy wybierają ten pierwszy, czyli dowód osobisty i klikamy Continue.
Zaznaczamy to, co nas proszą, czyli tutaj dajemy kwadracik, dajemy next. I teraz tak, jeżeli nie masz kamery, to tak naprawdę dużo łatwiej jest to zrobić z telefonu i nie ma żadnego problemu. Ok. Jak już nasze konto zostało zweryfikowane, przechodzimy do kolejnego kroku, którym jest zasilenie kryptowalut. Czyli w momencie, kiedy ty jesteś posiadaczem innej giełdy, ewentualnie portfela, możesz zrobić depozyt na swoje konto za pomocą kryptowalut. Natomiast jeżeli jesteś osobą początkującą, to są twoje pierwsze kroki, to możemy za każdym razem skorzystać z opcji kup krypto. Wygląda to w taki sposób. Za pomocą złotówki, euro, dolara, tak naprawdę jest bardzo dużo do wyboru. Wszystko zależy od miejsca, w którym się znajdujesz. No i jeżeli chodzi o metody, to oczywiście karta, handel P2P, czyli jest to zakup od innego użytkownika, ale pośrednikiem jest giełda, także jest to w 100% bezpieczne i nie musisz się bać o to, że coś tu pójdzie nie tak. Depozyt bankowy, czyli zwykły przelew, wymiana gotówki oraz szybki zakup, którego na dzień dzisiejszy myślę, że mogę polecić najbardziej. Wygląda to w taki sposób i teraz wystarczy, że wpiszesz kwotę, którą chcesz wpłacić, na przykład niech to będzie 500 zł i otrzymamy za to 121 dolarów. Ok, jak już wybraliśmy sobie to przykładowe 500 zł, możemy przejść do wyboru, jaka to ma być metoda. Jak widzisz, mamy Blik, jest Zen, jest karta Visa czy Mastercard, także to, z czego korzystamy na co dzień. Na dzień dzisiejszy myślę, że najlepiej sobie skorzystać z tych, które mają po prostu najlepszy kurs. Ewentualnie, jeżeli chcesz wpłacać większe kwoty, to faktycznie taki Blik może już robić małe ograniczenia i trzeba będzie to zrobić po prostu kartą. Także niech będzie powiedzmy metoda Blik, ponieważ jest to tylko 500 zł i oczywiście jest tutaj zapłać i dajemy zapłacono i powiadom kontrahenta. I to jest wszystko. Kartą jest to jeszcze prościej, wystarczy tylko podać dane karty, dać OK, a na aplikacji, jeżeli masz Apple Pay, Google Pay, robi się to automatycznie. OK, w takim razie, jeżeli już mamy zasilone konto, to dobrze by było jednak to konto zabezpieczyć. Dlatego wejdziemy sobie teraz na nasz profil w zakładkę bezpieczeństwo i tutaj przede wszystkim chcemy sobie zainstalować zabezpieczenie telefonem oraz jakimś autentykatorem, na przykład tym z Google'a i oczywiście mail, wszystko musi się zgadzać. Klucz dostępu jest zalecany, natomiast tak naprawdę te trzy pierwsze na tyle wystarczają, że klucze dostępu nie są potrzebne.